Witam z podziemi zamku w Podhorcach. Tu jakąś czarownicę chyba trzymają. Wyje strasznie. A tu znaki masońskie.
Tak, tak, jak się zakamuflowali.
Świat jest piękny. Uuu, jaki paskudnik tam jest. Nagramy. I diabełek. Zobacz sobie.
No widzę.
Kuken, kuken. Nas tu w tych lochach nie zamkli. Ale wyje. Może ją wypuścimy.
Tak, może lepiej nie wypuszczać złego.
Jakaś strzyga to pewnie głuszycka jest.
Nie wypuszczać lepiej złego.
Słyszysz? To pewnie jakaś strzyga głuszycka. Dobrze, że jakiejś małpy na drezynie tu nie ma.
<laughs> Nie znam się.
<laughs> Nie znasz się. Ja też.
Gdzieś tam coś?
No tam jest pewnie. Latarka w samochodzie, nawet dwie.